Witam wszystkich w kolejnej odsłonie Wędkuj z Funkiem. Dzisiaj znowu troszkę inaczej. Wczoraj otrzymałem telefon od tego gagatka, dziadka Willego już chyba nikogo nie trzeba przedstawiać. No i dziadek mówi: przyjedź, przyjedź, bo jest coś do wzięcia. Na razie wam nie powiem, co to jest, zobaczycie sami. Na razie podtrzymam was troszkę w niepewności, ale tak tytułem wstępu wam powiem, że z tej wody do Psinka trafiło już kilka albo kilkanaście godnych ryb, w tym amury, karpie. <clears throat> Dziadek Willy tutaj nam, że tak powiem, po kosztach te ryby odsprzedaje. Ma tutaj naprawdę fajne okazy, a to nie jest jedyny staw, stawów jest więcej. Co myśmy tu już, dziadek, łowili? Szczupaki, okonie,
Amury, karpie, liny,
amury, karpie, liny. Tołpygi jeszcze nie złapaliśmy.
jo kolpy, jo, <laughs> ty się,
Kulpytę? <laughs> No, kulpytę. Też już tu była złapana. Płocie teraz nie? W tym roku płoci masa.
dokładnie, jo,
Także na tych stawach tu się dzieje wszystko. Mam nadzieję, że tu jeszcze dopuścimy jesiotra, co? Wpuścimy parę jesiotrów?
jesiotra nie, bo nie,
Nie chcesz jesiotra? No, dziadek jesiotra nie chce. No dobra, ale to tak tytułem wstępu. <clears throat> No już jak tu jestem po coś, to coś tam stąd zabiorę, ale to wam pokażę później. No co, idziemy to łapać, nie?
jo, tak,
No. Masz coś, dziadek, do powiedzenia jeszcze widzom? Tam około 5000 ludzi cię będzie oglądać.
<laughs>
<laughs> Pozdrawiam was, Willy, dobra, idziemy łowić. Czekaj, ja będę... My tu gadu gadu. Dziadek miał zarzucone wędkę.
ale no niemożliwe, <laughs> żeby my teraz,
I akurat ryba. Będziesz ciągnął, ale delikatnie, dziadek, nie zerwiesz go? Ja sobie tu z nim poradzę.
ale zobacz, nie męć,
Ja sobie tu z nim... Ja tu sobie z nim poradzę. Jedną ręką nawet.
ja wiem,
Przytrzym tak kamerę, tak na, żeby było widać tamtą wodę. Jak ona zgaśnie, to nic nie musisz robić, bo ona po prostu będzie dalej nagrywać. Tak troszkę, o, tak ją trzymaj. Ale to niemożliwe, aż ty myśmy szli te ryby łapać, a...
no.
Masz podbierak?
Mam, nie daj tu się zaplątać, aha,
Nie, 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 ja ją wezmę lepiej tam, co?
jo, nie daj, ja pierniczę, bo jak się zaplączę tu,
To będzie karp. Dziadek, na tym twoim sprzęcie ja to wyciągnę.
to co to jest? Nie daj tu, kurde, jo, <laughs> nie daj mu tam, to jest duży, weź ty ustaw,
To się nagrywa, tylko musisz trzymać tak? Jak pod film ty on się zahaczył.
ja pierniczę,
Czekaj, dziadek, czekaj, to jeszcze nie jest...
to jest duży, to jest ten duży, Ja pierdzielę, nie Męcz go. No niemożliwe, że on... Męcz go. Ja pierdzielę.
Dawaj go, dziadek, teraz. Dawaj go. Jest nasz.
Ja pierdzielę, tego ty bierzesz, ale mnie się udało.
<laughs> Willy, ja przyjechałem do ciebie po co innego, a my kurde takiego karpia, piona. Ja.
Ja pierdzielę. To jest ten duży.
Co? Ja, to jest...
Im większego tu nie ma. No ty wiesz, ile on ma kila. Ja, ale się udało.
Tak.
Ty go nie dopłacisz.
Co?
Weź do szefa dzwoni. <laughs>
Dobra, na razie przerywamy nagrywanie.
Ja.
No, jestem już nad moim flagowym jeziorem, czyli nad Psinkiem. Nie będę tego przeciągał, bo w beczce mam tu niespodziankę, o której mówiłem. Tylko kamerkę ubiorę sobie na głowę i działamy dalej. Tak. Jak widzicie, dojechałem tu na samo, nawet można powiedzieć łowisko, bo tutaj często łowię. No i co? Zaczynamy. Beczka. Łopsa. Słuchajcie. Sprawa wygląda następująco. Niektórzy z was łapali w zeszłym roku na Psinku mega sztuki karasi. Niektórzy mówili, że to chwasty, że takich ryb nie można wpuszczać, że to nic pozytywnego z tego nie będzie. Ja jestem innego zdania. Każda ryba zasługuje na to, żeby ją traktować tak samo. W tej beczce, uważajcie, Willy nałowił 800 Japońców i 100 oryginalnych karasi. Te ryby trafiają właśnie tu do Psinka. Część z nich na pewno zjedzą te szczupaki, których tu jest masa. No ale część przyrośnie do takich rozmiarów, jak łapaliście. Jeżeli ktoś nie wierzy, to proszę wejść na Facebooku na łowisko Jezioro Psinko i zobaczyć, jakie Waldek Wera czy ktoś inny łapał tutaj karasie. One były zbliżone do 2 kg. Także zaczynamy. Ciach! Niezła gromadka. Zobaczcie, ile tego czmychu jest. <laughs> Stoją. Nie wiem, czy to dobrze widać. No uciekajcie, jesteście w nowym domu. Niech sobie tu chwilę postoją. A my zajmiemy się teraz wisienką na torcie.
Czyli tym, co udało się złapać podczas przygotowania tych Japońców. Sam w to nie wierzę, ale widzicie, jak się dba o to, żeby w jeziorze były ryby, to i taki kafar się trafia. No zrobimy może mały konkursik. Kto oszacuje, ile ten karpiszon waży, a zgarnie czapeczkę i kubek. No nie możemy zawsze dawać takich dużych nagród, ale czapeczkę i kubek Wędkuj z Funkiem zgarnie, jak oszacuje wagę tego grubaska. Zobaczcie, jaki piękny karpik. Tych karpi docelowo ma trafić takich dużych tutaj więcej. Na razie wam nic nie powiem, bo to ma być niespodzianka. Ale z Przemkiem planujemy taką akcję, że tych ryb dużych trafi tu więcej. Tych karpi tu już jest sporo. Na moje oko, jak liczyłem, wpuściliśmy ich tu 650 sztuk. Podejrzewam, że jeszcze mogło się coś ostać starych zarybień. Taka piękna ryba tu trafia, nigdy nie pohaczona, pierwszy raz na haku. Także jeszcze raz dzięki Willy za takie ryby. Fajnie, że uciekaj i ciesz wędkarzy. Ale koks. Jak dostojnie, nawet się bardzo nie boi. A te tu stoją, ale powoli się rozpływają. Tak jak widzicie. Nie będę was już zanudzał. Taka dzisiejsza akcja. Troszkę mniej czasu miałem, ale wracam z mocnym duchem, siłą do wędkowania. Także jesień, mam nadzieję, że obfita w duże szczupaki. Kilka rzeczy poprzygotowanych, kilka filmów jeszcze nieopublikowanych, połowionych, także jeżeli wam się to podobało, subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, bo to mega motywuje i daje kopa do następnych filmów. Trzymajcie się, pozdrawiam, Wędkuj z Funkiem.